Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Jakże wielkie, przeogromne, najmilsi, jest działanie łaski Bożej w naszym życiu. Jak wielka i przemożna jest mądrość Pana Boga, że na każdy dzień, na każdy moment mojego życia, na to, co w tej chwili przeżywam, daje mi słowo swoje na czas i godzinę. Nikt z układających ten lekcjonarz ułożony w latach 60., trochę poprawiony na początku roku 2000, nie przypuszczał, że akurat dzisiaj w Kościele Chrystusa Króla na Błoniu w Bydgoszczy o godzinie 10 w lutym 24 roku w sobotę po Popielcu zbiorą się chorzy na swoją mszę świętą. Ale Bóg to wiedział. Bóg wiedział, że tak będzie, że przyjdą do Niego wszyscy utrudzeni, utrudzeni ciężarem cierpienia, brzemieniem choroby takiej czy innej. I właśnie takie słowo dla nich wybiera dzisiaj. Nie przez żadnego księdza jest dopasowane to słowo, bo jest msza za chorych. Po prostu z klucza to słowo przypada na dzisiaj. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Niech dzięki będą Bogu Wszechmogącemu, Bogu, który jest miłością. I to słowo, które nam dzisiaj daje najmilsi, jest wyrazem Jego miłości do każdego z nas. Ale kiedy Bóg mówi, że przychodzi dzisiaj do tych szczególnie, którzy się źle mają, nie ma na myśli tylko tych, którzy borykają się z chorobami ciała. Ci szczególnie dzisiaj przyszli prosić o Jego łaskę w sakramencie namaszczenia chorych. Ale gdy Jezus mówi, że przychodzi do tych i jest lekarzem tych, którzy się źle mają, ma na myśli każdego człowieka. Bo tak naprawdę każdemu z nas, od pierwszego do ostatniego, coś na sercu dolega. I przychodzimy w większości przypadków dzisiaj tutaj prosić Pana Boga, może nie wprost o uzdrowienie cielesne, ale by nas dotknął swoją łaską. Dzisiaj ludzie tak bardzo, zobaczmy, zabiegają o swoje zdrowie, tak bardzo modlą się o swoje zdrowie, które niewątpliwie wielkim darem Bożym jest.
Ale przecież musimy pamiętać, że ciało nasze i tak, i tak, co byśmy nie robili, w proch się obróci, gdy umrzemy. I wszyscy dobrze to wiemy. Czym jest choroba? Po co ona pojawia się w życiu człowieka? Czy Bóg chce, żeby człowiek był chory? Czy Bóg chce tego, żeby człowiek był niepełnosprawny, ułomny, miał problemy z chodzeniem, z klękaniem, miał artretyzm, chory kręgosłup, paraliż? Czy Bóg tego wszystkiego chce? Z pewnością nie chce Pan Bóg tego wprost i tego nie prokuruje, żeby na tego czy tamtego taką chorobę wysłać. Żadna choroba czy cierpienie w ogólności nie jest darem, nie jest stworzeniem Bożym, o tak to ujmijmy. Wielu rzeczy Pan Bóg w naszym życiu nie chce, ale one się dzieją, więc możemy powiedzieć, że skoro Pan Bóg czegoś nie chce, to znaczy, że w naszym życiu to Pan Bóg dopuszcza. Mówimy o tym, co to jest dopust Boży. Bóg coś w moim życiu dopuszcza. Pozwala na coś. Chociaż nie chce, żeby to się działo. Ale pozwala. Weźmy tutaj przykład tego biblijnego Hioba. Jak to aniołowie chwalą się przed Bogiem. Boże Ojcze, spójrz, tam na ziemi żyje sobie taki Hiob, najsprawiedliwszy ze wszystkich ludzi, najpiękniej ze wszystkich ludzi Ciebie uwielbiający. Prawdaż to, że nie ma bardziej sprawiedliwszego ponad Hioba? Prawda. Na całej ziemi takiego nie znajdziecie, mówi Bóg. Ale na końcu przyszedł inny anioł, upadły, szatan. Boże Ojcze, oddaję Ci pokłon, bo diabły zawsze Bogu muszą pokłon oddać. Ten oto Hiob jest sprawiedliwy i owszem, ale czy aby Hiob nie czci Ciebie, Panie Boże, za coś? Czy aby nie czci Cię dlatego, że jest zdrowy, silny, ma wspaniałą, wielką rodzinę, potężny majątek, jest zdrowy jak tur? Spróbuj, Panie Boże, cokolwiek z tych rzeczy mu odebrać. Zobaczymy, czy będzie Tobie dalej wierny i posłuszny i dalej tak będzie Ci służył i Cię uwielbiał.
Odpowiada Bóg: odtąd jest w twojej mocy, ale na życie jego nie podnoś ręki. I wiemy, jak ta historia przebiega. Po kolei Hiob traci najpierw stado kóz, potem w rodzinie mu umiera ktoś, potem sam jest chory, właściwie na skraju rozpaczy się znajduje. Ale we wszystkim tym Hiob nie zgrzeszył. I Pan Bóg, widząc jego sprawiedliwość w doświadczeniu, w dwójnasób mu to na końcu wynagradza. Łatwo jest, najmilsi, iść za Bogiem, być Mu wiernym i posłusznym, kiedy wszystko w naszym życiu układa się po myśli oczywiście naszej. Kiedy mam już przekalkulowane, co i jak ma wyglądać, już mam plan założony na rok następny, co będę robił, konto w banku i tak dalej, jestem ubezpieczony z każdej strony, cóż stać mi się może? Może. Głupcze jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy, mówi Bóg. Bóg pragnie dobra człowieka. Zdrowie, powodzenie, także w sprawach materialnych jest wyrazem Bożego błogosławieństwa. Ale też z doświadczenia wiemy, że największe nawrócenia mają miejsce wtedy, kiedy człowiek zostaje przez Boga właśnie doświadczony. Na przykład przez cierpienie fizyczne, przez chorobę. Wtedy jakoś o dziwo człowiek potrafi usiąść, czy leży przykuty do łóżka i tak zastanawia się, po co ja właściwie żyję. Panie Boże, dzisiaj mam już na karku 70-80 lat. Pomóż mi tak zrobić rachunek sumienia z całego mojego życia. Czy ja dzisiaj mogę Panu Bogu za swoje życie podziękować, o czym sobie wspominaliśmy? Czy ja mogę powiedzieć u schyłku swojego życia, ci, którzy są młodsi, ale młodsi też umierają, czy mogę Panu Bogu powiedzieć: Panie Boże, tyle dobra się wydarzyło w moim życiu. A może ten czy ów, który dzisiaj umiera gdzieś tam, nad swoim życiem płacze? Przegrałem własne życie, niczym woda przeleciała i piasek mi między palcami. Tak szybko minęło. Co tak naprawdę po sobie zostawiłem? I najmilsi Pan Bóg w swojej nieskończonej dobroci dobrze wie, jaka komu droga jest pisana, co dla niego jest najlepsze. Tak jak tylu nas tutaj w Kościele jest, każdy z nas, absolutnie każdy z nas ma zupełnie inną drogę do Boga. Nie ma dwóch równych, są podobne, ale nie ma dwóch równych dróg do Boga.
Nawet jak kilka osób choruje na te same choroby, a mówimy, że ta choroba jest dopustem Bożym, to w życiu konkretnego człowieka inaczej to wszystko się będzie toczyło. W zależności od tego, jak przy pomocy łaski ten człowiek tym swoim życiem pokieruje. Czasami możemy spotkać sąsiadkę X i Y, jak sobie siadają na kawce. O, mnie boli kolano. Nie, mnie boli krzyż, ale mnie bardziej. I się przykomarzają, która bardziej jest chora. Ta jest chora, czy tamta chorsza. A może w zupełnie inny sposób należałoby do tego podejść. Żeby cierpienie, żeby choroba, to wszystko, co jest jakimś utrapieniem, uciemiężeniem mojego życia, rzeczywiście w oczach Bożych znalazło sens, to trzeba tylko tego jednego i aż tego jednego. Zwyczajnego powiedzenia Panu Bogu tak. Tak. Patrzmy na Matkę Bożą, dzisiaj sobota, Dzień Matce Bożej poświęcony. Maryjny fiat. Niech mi się stanie według słowa Twego. Pewnie nie jest łatwo, i proszę mnie też zrozumieć, mówić o cierpieniu, jak się jest zdrowym. Ma prawo sobie ktoś tutaj z chorych siedzących pomyśleć, łatwo mu mówić, co zrobić cierpieniem, bo jest zdrowy. Ale my teraz słuchamy Bożego Słowa. Jeżeli Bóg nie opuszcza człowieka, któremu się w życiu dobrze powodzi, który nie jest chory, który też jest sprawiedliwy w oczach Bożych i za Bogiem idzie, któremu wszystko się tak po ludzku udaje, no to czyż opuszcza ciebie, który przychodzisz tutaj przygnębiony na duchu, z całym bagażem swoich trudności, z całą swoją pokiereszowaną egzystencją? Tym bardziej Bóg z tobą jest. Patrzmy na dzisiejszą Ewangelię. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi. Lewi to Mateusz, ewangelista Mateusz, to jest ten sam człowiek. Siedzącego na komorze celnej i powiedział do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Mateusz jest celnikiem. Czasy, w których on jest celnikiem, to są czasy okupacji rzymskiej. A więc będąc Żydem, na rzecz Rzymu pobiera od swoich współziomków podatki, więc jest znienawidzony wśród swoich. Taką ma pracę. Może i mu się materialnie dobrze powodzi. Pewnie sowicie przez Rzymian jest wynagradzany, ale tym bardziej przez Żydów znienawidzony. Ale siedzi w komorze celnej. A komora celna nie ma nic wspólnego z dzisiejszą Izbą Skarbową, Urzędem Skarbowym, gdzie jest pięknie pachnąco, można sobie usiąść.
Komora celna, izdebka 2 metry na 2 metry, ciemna, duszna, 40 stopni jest w słońcu, nie ma czym oddychać, muchy i robactwo dookoła, a on tam siedzi przy tej kasie, kolejka się ustawia tych Żydów składających podatek, jeszcze żołnierz nad nim stoi i go pilnuje. Nic fajnego. I do tej komory celnej podchodzi Jezus. Do tej twojej komory celnej przychodzi Jezus. Do tego ciemnego, dusznego pomieszczenia twojego wnętrza, twojej duszy. I mówi: pójdź za mną. Mateusz Lewi nie był szczęśliwy z tego, co robił. Nie był pewnie zadowolony ze swojego życia. Chociaż, tak jak powiedziałem, od strony materialnej może mu się i powodziło. I dobrze też tą sytuację znamy. Można mieć dom i bez domu jednocześnie być. Bo czym będzie dom, który jest piękny, pachnący, przysłowiowe złote klamki, jak w tym domu jest pusto. Teoretycznie mieszkają w nim ludzie, którzy są rodziną, ale tylko z nazwy, bo spotykają się raz na jakiś czas i zdawkowe słówko do siebie pomiędzy łazienką a kuchnią powiedzą, a potem przez cały tydzień znów się nie widzą. Lewi jest pozbawiony tego wszystkiego. Siedzi w komorze celnej sam. Przychodzi do niego Jezus i mówi: pójdź za mną. I zobaczmy, co Lewi robi. Łukasz Ewangelista to komentuje w jednym zdaniu. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Zostawił, wstał i poszedł. Przedtem siedział. Lewi siedzi na komorze celnej, tak jak wy teraz siedzicie. Sytuacja, w której człowiek siedzi na wózku inwalidzkim, jest sytuacją, która stanowi o tym, że on jest unieruchomiony. Ma ograniczoną możliwość ruchu. To nie jest zbyt komfortowa sytuacja, prawda? Kiedy wstaje? Kiedy przychodzi do niego Jezus. On wstał, właściwie dokładnie by należało powiedzieć, porwał się z miejsca i wybiegł za Jezusem, poszedł za Jezusem, zostawiając wszystko. I tego samego Pan Jezus oczekuje od każdego człowieka. Ta komora celna, ciemna, duszna, to jest to cierpienie, które człowieka może przygniatać. Czasami wręcz go miażdżyć, jakby się znalazł w imadle. I w tą sytuację wchodzi dzisiaj Jezus i mówi: pójdź za mną.
Czyli zostaw to swoje przygnębienie. Wiedz, że ta choroba jest aktem mojego miłosierdzia. Ten ból, którego doświadczasz w związku z tym cierpieniem, nie jest krzywdą, którą ci wyrządzam, choć tak to odbierasz. Jest aktem mojej miłości. Mówiliśmy, najmilsi, przez te poprzednie dni o rzeczach, które utrudniają nam spotkanie, zjednoczenie z Panem Bogiem. Pierwszą z tych rzeczy, jak wiemy, było brak przebaczenia. A może poszukaj w swoim sercu dzisiaj, kiedy tak siedzisz i skupiasz się nad cierpieniem, może odwróć uwagę od tego cierpienia, a zwróć swoją myśl w kierunku osób, którym powinieneś wybaczyć. I wtedy stanie się z tobą to samo, co z Lewim Mateuszem. Wstaniesz. Może nie wprost fizycznie, ale duchowo zostaniesz podniesiony, gdy przebaczysz, choć choroba fizyczna dalej będzie trwać, ale inaczej będziesz ją już zupełnie w innym duchu przeżywał. A dalej, mówiliśmy, że przeszkodą kolejną jest właśnie brak akceptacji swojego życia. Nie chcę powiedzieć Bogu tak na moje życie, na to wszystko, co się teraz w moim życiu dokonuje. Może właśnie dlatego siedzisz przykuty, bo się na tym skupiasz i narzekasz, i zrzędzisz. Już nikt bardziej chory i cierpiący nie jest od ciebie. Nie myślmy w ten sposób, najmilsi. Wiecie co, z całym szacunkiem i z całą pokorą chcę to teraz powiedzieć. Co najbardziej pomaga, gdy cierpisz? Jak sobie uświadomisz, że tuż za ścianą jest ktoś, kto cierpi 3 razy bardziej niż ty. Teraz w Wielkim Poście ksiądz biskup nasz wydał taką prośbę, aby w ramach jałmużny wielkopostnej pomóc zbiórce pieniężnej na czteroletnią chorą dziewczynkę, która od początku ma straszliwą chorobę genetyczną, straszliwy wytrzeszcz gałek ocznych. Operacja na czym ma polegać? Jedna z, bo tam kilka ma przejść. Na tym, że mózg tego dziecka nie mieści się w czaszce. Rozrasta się, a czaszka jest zbyt mała, żeby pomieścić jej mózg. Tak można szczegółowo wyczytać na tej stronie. Czteroletnie dziecko. Są bardziej cierpiący od nas. Co ma powiedzieć matka, ojciec tej dziewczynki? Jak ona sama to przeżywa? Bawi się normalnie, jak popatrzymy na zdjęcia, ale aż serce się kraje. Może sobie obejrzyj to zdjęcie.
Szatan chce tego, najmilsi, żebyśmy siedzieli w tej komorze celnej, dusili się w tym własnym sosie i kompletnie nic z tego nie wynika. Jeśli się modlimy, a wszyscy modlimy się o zdrowie, potrzebny dar. A może Pan Bóg chce czegoś innego od Ciebie? Czasami Pana Boga pytamy: Panie Boże, czemu mnie nie wysłuchujesz? To śpiewaliśmy w psalmie dzisiaj. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Jaka jest prawda odnośnie mojej modlitwy? Czy ja się źle modlę, że Ty mnie nie słuchasz? Czemu nie spełniasz mojej prośby? 3 lata się modlę, żeby już mi przestało boleć i nic. Bóg wysłuchuje prośby grzesznika dla jego dobra. Ale czasami też dla jego dobra tej prośby nie wysłuchuje. I może warto się zatrzymać i zapytać: Panie Boże, skoro nie otrzymuję tego, o co proszę, to znaczy, że Ty chcesz czegoś innego. Pokaż mi, czego ode mnie oczekujesz. Bo tego, czego oczekujesz, jest dla mnie dobre. Bo to właśnie ten wózek, te kule, bo to właśnie to może przykucie do łóżka, ta moja niedołężność jest moją drogą do Ciebie. To już każdy z nas, najmilsi, musi na modlitwie przed Chrystusem sobie te kwestie rozważyć. Ale u proroka Izajasza słyszeliśmy dzisiaj znamienne zdanie w pierwszym czytaniu. Jeśli powściągniesz się od narzekania, jeśli przestaniesz robić swoją wolę, wtedy znajdziesz rozkosz w Panu. Jeśli przestaniesz, dokładnie jest powiedziane, przeprowadzać swoją wolę, znajdziesz rozkosz w Panu. Jeśli przestaniesz przeprowadzać swoją wolę, patrzmy, jeżeli się modlimy już o cokolwiek, a modlitwa jest bezwzględnym środkiem do osiągnięcia świętości, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, to na tej drodze Bóg może dopuścić chorobę, cierpienie takie czy inne, duchowe, fizyczne. Mówiliśmy też po drodze o tych różnych rodzajach cierpienia. To czyni to ze względu na nasze dobro, byśmy Mu to oddali, ofiarowali. Ale jak my się modlimy? Czy to nie jest czasami tak, że my już mamy plan przygotowany? Punkt pierwszy, A, B, C, D, tak, tak, tak i ma być, to, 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 to i ma być zrobione, a teraz Panie Boże, spełnij to. Czyli napisaliśmy Panu Bogu regulamin i program i teraz Mu wrzucamy i teraz jedziemy. Nowenna pompejańska. A gdzie w tym wszystkim jest troska o to, czy to wszystko jest wolą Pana Boga?
Przecież ciągle modlimy się w Ojcze Nasz. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Mówimy tak, ale pragniemy spełnienia swojej woli. I może dlatego Bóg pozostaje głuchy na nasze wołanie? Może trzeba się zatrzymać i zapytać: Panie Boże, o co powinienem Cię prosić w tej modlitwie? A może tą chorobę, to cierpienie proszę ofiarować za to dziecko, o którym dzisiaj wspomniałem. Hanię Krakowską, tak się ona nazywa. Tobie Bóg w jakimś sensie dołoży, w cudzysłowie, ale ujmie cierpienia temu dziecku. Czy to nie jest spełnienie przykazania miłości? Czy to nie jest autentyczna, najprawdziwsza jałmużna wielkopostna? Zobaczmy, najmilsi. Jeden drugiego brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo. Często Bóg przez dopuszczenie choroby, cierpienia, On chce człowieka wyprowadzić z jarzma egoizmu. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli podasz swój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas Twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a Twoja ciemność stanie się południem. Nadzieja wróci do Twojego serca. Jak czytamy sobie świętych, choćby brata Alberta Chmielowskiego, ojca Pio. Ile było dni ze słońcem w życiu ojca Pio? Całe życie jego to jeden wielki krzyż. A dlaczego dzisiaj jest tak przez wszystkich czczony? Bo spełnia prośby? A kto słucha jego próśb? Żeby zamiast ciągle cukierków i torcików wziąć czasami tą razową kromkę zapleśniałego chleba i spożyć ją z uśmiechem? Bo w tym jest największa łaska ukryta. Nazywano ojca Pio wielkim stygmatykiem i ludzie się skupiają, o, ma stygmaty, ma charyzmaty i dlatego lecą do niego. I sami próbują do tego upodabniać. A znalazłem jedno określenie ojca Pio, najpiękniejsze ze wszystkich. Mawiali jeden z jego synów duchowych, że to jest ten, który stał się modlitwą. Ojciec Pio to ten, który stał się modlitwą. Całe jego życie to była modlitwa. 40 różańców dziennie, zawsze za innych, żeby prowadzić do zbawienia. Każda choroba, a miał ich więcej niż we włosów na głowie, przeróżnych. Z jednej wchodzi, wpada w drugą, nie licząc walki z diabłem. Wszystko za nawrócenie grzeszników, braci i sióstr.
Właśnie może na to powinniśmy, najmilsi, zwrócić uwagę, żeby tą komorę celną ofiarować Bogu. A w duszy Twojej wzejdzie światło, promień łaski Bożej. I kiedy za chwilę będziemy przyjmowali sakrament namaszczenia chorych, pomyślmy i uświadommy sobie, że pierwszym skutkiem sakramentu namaszczenia chorych nie jest, w ogóle nie ma być uzdrowienie z choroby fizycznej, że nagle od razu ktoś wyzdrowieje. Choć nie jest to wykluczone i takie przypadki się zdarzają, ale to jest, że tak powiem, rzecz wtórna. Pierwszym skutkiem sakramentu namaszczenia chorych jest łaska i moc Chrystusa, którą daje temu przyjmującemu ów sakrament chorych, temu choremu, by cierpliwie i z miłością ofiarnie dźwigał krzyż swojego życia. Po to przyjmujemy sakrament namaszczenia chorych. Prośmy zatem, najmilsi, aby Pan, który nas tutaj dzisiaj zgromadził, ten, który jest lekarzem i lekarstwem jednocześnie, został przyjęty przez nas z miłością. A przyjąć Chrystusa z miłością to nie tylko odmawiać setki modlitw dziennie, ale przyjąć Chrystusa z miłością to przede wszystkim powiedzieć Panu Jezusowi: Panie Jezu, na moje życie od tej chwili mówię Tobie tak. Zgadzam się z tym. Używaj mnie jako swojego narzędzia i zobaczysz, co wtedy będzie Pan czynił w Twoim życiu. Amen.